Elo, dzisiaj będziemy nagrywali, jak no, musicie sobie wybrać jakieś gry, bo znowu powróciłem i jak ja sobie zrobiłem przerwę z Brawl Starsa i teraz będziemy może nagrywali jakieś różne gry, na przykład inne, jak na przykład Among Us, Roblox, Subway Surfers, no nie wiem, różne są gry i macie właśnie napisać w komentarzu, jakie chcecie gry, ok? I wtedy będziemy te gry nagrywali, bo Brawl Stars też będę nagrywał, ale to nieraz tą, nieraz tą, więc no, subuj, takie info dla was, no, bo i dziękuję wam za 150 subów. Teraz jak to widzicie, pewnie ten filmik to nie wiem, ale jest pewnie więcej niż 150 subów, ale u mnie jest akurat teraz 150, może nie wiem, ile tam jest, bo już nie wchodziłem na kanał i po prostu no macie napisać, jakie chcecie gry, na przykład Among Us, jak widzicie, jestem na Among Us, Brawl Stars będę nagrywał, ale to od czasu do czasu, jeszcze Subway Surf i jeszcze Roblox. No, więc subujcie, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, żebyście mogli zobaczyć moje gry, jak w nie gram i różne takie, odblokuję jakieś postacie, no różne takie. No, żebyście byli na bieżąco i jeśli wam się podoba ten filmik, no to dajcie lajki. I to elo!